Kiedyś usłyszałam pewne zdanie, a niektóre zdania zostają ze mną na długo. I to zdanie brzmiało: nigdy nie wiesz, czy wersja życia, którą teraz prowadzi dana osoba, nie jest najlepszą możliwą wersją, którą może przeżyć. Zawsze to zdanie przypominam sobie, kiedy chcę komuś pomagać bez jego zgody, poprawiać, naprawiać, oceniać, moralizować. Głębokie rozumienie, że zajmowanie się innymi ludźmi to również mechanizm obronny. Mechanizm obronny, który powoduje, że nie sięgamy do siebie, że nie zajmujemy się tym, co my czujemy, co myślimy, jakie mamy w sobie konflikty. Łatwiej jest patrzeć na innych, oceniać innych, moralizować innych, niż zastanowić się, co jest takiego we mnie, że mam ochotę komuś powiedzieć, że ma zrobić tak i tak, że mam ochotę go ocenić, że robi coś źle, żeby go uratować. I oczywiście tu nie chodzi o to, żeby na przykład przyjmować osoby, które się w stosunku do nas toksycznie zachowują, bo tutaj trzeba postawić granice. Również nie chodzi o to, żeby nie pomagać czy nie mieć empatii, ale o to, żeby pracować z sobą wewnętrznie, żeby zastanawiać się, co się w nas dzieje, czemu mamy takie, a nie inne emocje związane z danymi wydarzeniami. Jeżeli ktoś na przykład się unicestwia i my nie możemy nic zrobić, możemy tylko się przyglądać i mamy z tego tytułu emocje, to zastanowić się, co takiego się dzieje, że mam takie emocje. Czy może zdarzyło się coś takiego w moim życiu, że patrzenie na cierpienie innych jest dla mnie trudne. Zająć się tymi emocjami. Albo inny przykład. Jeżeli mamy bardzo dużą ochotę naprawiania, moralizowania, to co takiego jest we mnie? Może to ja sobie nie daję prawa do tego, żeby robić błędy. Może to ja uważam, że trzeba być perfekcyjnym. To ja uważam, że nie można się ośmieszyć, bo wtedy będę niewystarczający. A może uruchamia się u nas ratownik, ponieważ ratowaliśmy rodziców, to dzisiaj mamy taką potrzebę ratowania innych wpisaną w schemat naszego działania. A może zwyczajnie nie potrafimy szanować wyborów innych, jakiekolwiek są. To są ich, a my nie umiemy tego przyjąć. I to jest pole do zmiany, pole do pracy nad sobą. Pewnie, że taka prawda może być dla nas niewygodna, bo chcemy w naszych oczach i w innych oczach wypaść jak najlepiej, a jeżeli tak nie jest, to wtedy mamy z tego tytułu emocje i przekonania. To jest ostatnio moje ulubione pytanie. Co jest takiego we mnie, że mam tak i tak? Skąd to się bierze? Pozdrawiam serdecznie.